Mogę zaświadczyć, że ksiądz prymas Wyszyński w moim życiu odegrał wyjątkową rolę. Już w seminarium, to były czasy Złotego Wieku Stalinowskiego, mieliśmy właściwie podwójny punkt odniesienia męczenników z czasów wojny i księdza prymasa Wyszyńskiego. To był czas jego uwięzienia. Patrzyliśmy na niego z podziwem, ale z drugiej strony mieliśmy tę świadomość, że to, co się dzieje, w dużym stopniu jest jego zasługą. Jego postawa bezkompromisowa, jego oddanie Bogu, Kościołowi było czymś, co wpływało nie tylko na naszą wyobraźnię, ale miało bardzo ważne znaczenie dla naszej formacji kapłańskiej, duchowej, dla naszej postawy. Osobiście byłem świadkiem Wielkiej Nowenny jako diakon w 56 na Jasnej Górze. To było przeżycie jedyne w swoim rodzaju. Nie było księdza prymasa, były kwiaty na tronie, ale mieliśmy świadomość, że wszystko to, co się dzieje, jest nie tylko zasługą prymasa, ale jest realizowaniem jego wspaniałej wizji odnowy dla Polski. A potem był jeszcze trzeci moment w moim życiu kapłańskim, właśnie tutaj w Gnieźnie, gdzie w 79 roku byłem jako ksiądz i spotkanie z młodzieżą to było coś niewyobrażalnego w czasach, kiedy mówiono nam, że chrześcijaństwo jest przeżytkiem, że przyszłość należy do społeczeństwa bezklasowego. Ojciec Święty ukazał nam zupełnie nową wizję, która była dla niego czymś absolutnie fundamentalnym, mianowicie korzenie dziejów Polski to jest chrześcijaństwo. Przyszłością jest również chrześcijaństwo. Nie będę tego tematu rozwijał, ale tutaj na balkonie w Gnieźnie był również ksiądz prymas. I działo się coś zupełnie wyjątkowego. To, że słyszeliśmy publicznie o przyszłości chrześcijaństwa od głowy Kościoła i poznałem prymasa w nieco innym wymiarze, mianowicie jako człowieka bardzo bliskiego. Bliżej poznałem księdza prymasa w czasie studiów w Rzymie i byłem bardzo zdziwiony, Że ksiądz prymas zainteresował się moją osobą. Przyjechałem później, pytał, jak to się stało, że się tutaj znalazłem, co będę studiował. I nieproszony otrzymałem obrazek z błogosławieństwem księdza prymasa. Ale to są moje osobiste wrażenia, ale przede wszystkim chciałbym podkreślić, jaką wizję miał ksiądz prymas, jaki stosunek do Gniezna i do prymatury, tak to nazywał, do prymasostwa. Odegrał tutaj bez wątpienia jedyną i niepowtarzalną rolę, jak nikt inny. Wspominał wielokrotnie, że miłości do Polski uczył się i otrzymał ją z domu rodzinnego za pośrednictwem małej książeczki obrazowej 24 obrazy z dziejów Polski od ojca. I mówi, to wydarzenie było tak ważne, że ono przypominało mi się w takich przełomowych momentach, kiedy byłem w Gnieźnie na wzgórzu Lecha, kiedy Ojciec Święty celebrował mszę świętą na placu Wolności w Warszawie. To był początek, ale jego stosunek do Gniezna był rzeczywiście wyjątkowy. Może wspomnę tylko kilka takich momentów istotnych. Ingres do katedry gnieźnieńskiej. Mówi, wchodzę tutaj z pokorą, ale i z dumą. I rozwijał ten temat, czym było Gniezno i czym jest i powinno być w dziejach naszej ojczyzny. Ten temat wracał wielokrotnie. W czasie ingresu do konkatedry w Warszawie z kolei mówił, że stosunkowo późno zrozumiałem, jak przedziwny jest ten związek pierwszej stolicy Polski i tej stolicy, która dźwiga się z gruzów. I tutaj taki wymowny dla mnie obrazek prymasa. Zanim został arcybiskupem gnieźnieńskim, Ojciec Święty zażądał opinii episkopatu, jaki ma być ciąg dalszy, gdy chodzi o Unię Warszawy i Gniezna. Jako arcybiskup lubelski stanowczo przeciwstawiał się złączeniu Gniezna i Warszawy. Udowadniał, że jest to po prostu niemożliwe, zbyt wielka odległość i jeszcze obowiązki szczególne prymasa.
Ojciec Święty zadecydował inaczej. W pokorze przyznał, że nie widział tego od początku, ale w końcu zrozumiał, jak bardzo to jest potrzebne, żeby posługa, władza w tym czasie była złączona i zjednoczona w jednych rękach. W Warszawie mówił, Gniezno i Warszawa to tak jak szczep winny, gałązki, ale szczep winny, korzenie są w Gnieźnie. Do tego wracał wielokrotnie. W sposób szczególny chciałbym jednak podkreślić, bo to jest, przypuszczam, dla większości nowe, że nawet po śmierci ksiądz prymas Wyszyński odegrał ogromną rolę w powrocie prymasostwa do Gniezna. Przede wszystkim ostatnie jego świadectwo duchowe. Pozwolę sobie przytoczyć jego słowa. Wobec Rady Głównej, tak ona się nazywała, krótko przed śmiercią, 22 maja 1981 prymas powiedział: Padam z całą pokorą prymasa Polski do waszych biskupich stóp i je całuję. Pamiętajcie, tradycją polskości jest powiązanie prymatury z Gnieznem, wbrew jakimkolwiek myślom i zamierzeniom. Polska stała się silna i była silną, gdy ziemie nadbałtyckie i diecezje nadbałtyckie miały świadomość bliskości prymatury z tymi ziemiami. Tam wtedy była silna. I tej strategii terenowej trzeba przestrzegać jak kamienia węgielnego w budowaniu Kościoła w Polsce. Znałem te słowa od początku, ale w momencie, już jako biskup włocławski miałem okazję bliżej poznać dzieje prymasa. Wchodziłem powoli w te dzieje od wczesnej młodości i mogłem doświadczyć, kim był prymas od najwcześniejszych lat, jako młody ksiądz, święcony, chorowity w bocznej kaplicy przez biskupa Owczarka, biskupa pomocniczego Włocławka.
Już przed wojną odegrał ogromną rolę jako duszpasterz katolickich związków zawodowych, jako redaktor Ateneum Kapłańskiego i wiele innych rzeczy. Bóg jednak przedziwnie mnie prowadził z Włocławka do Gniezna. I tutaj w Gnieźnie mogłem doświadczać prawie każdego dnia, jak daleko jak sięgał wpływ prymasa w jego realizowania wizji odnowy Polski, zaczynając od Gniezna, które było i jest matką Kościoła hierarchicznego w naszej ojczyźnie. W tym względzie dla mnie osobiście te słowa prymasa były jakimś wielkim zobowiązaniem. Opatrzność Boża tak dziwnie zrządziła, że to przygotowanie kolejnego przejścia i odłączenia Gniezna i Warszawy, Unii Personalnej Gniezna i Warszawy trwało stosunkowo długo. Ojciec Święty Jan Paweł II w 1991 roku powiadomił księdza prymasa i prosił, żeby ten list przeczytać, udostępnić wszystkim biskupom. Ówczesny nuncjusz, ksiądz arcybiskup Kowalczyk, zwołał nas, poznaliśmy treści tego listu. I Ojciec Święty sugerował dosyć wyraźnie, oczekiwał, może lepiej, oczekiwał, że ksiądz prymas dał możliwość wyboru, że wybierze raczej Warszawę albo Gniezno, ponieważ sugerował, że może zawiadomić, że może zamianować biskupa koadiutora, pomocnika, następcę i wspomniał raczej w Warszawie. Ale dał możliwość wyboru i ksiądz prymas Glemp zadecydował, że pragnąłby pozostać w Warszawie. Ojciec Święty to respektował i następny list przedłużył i księdzu prymasowi z jego kadencji arcybiskupa gnieźnieńskiego, warszawskiego, ale jako, gdy chodzi o Gniezno, Jako kustosza relikwii świętego Wojciecha. I ten problem trwał aż do buli, kiedy nastąpiło w 92 roku rozgraniczenie, ale problem był nierozwiązany. Pomimo że takie było oczekiwanie Ojca Świętego, tu mieliśmy z księdzem prymasem różne zdania, zachowała się dokumentacja, listy, rozmawialiśmy na ten temat. Usiłowałem zrozumieć księdza prymasa do samego końca, to były jego doświadczenia, ale dla mnie ten testament księdza prymasa, przepraszam, był jakimś moralnym zobowiązaniem do samego końca. I miałem bardzo bliskie kontakty w tym czasie zarówno z Ojcem Świętym Janem Pawłem II, jak i z papieżem Benedyktem. I Ojciec Święty w końcu zadecydował, że prymas pozostaje w urzędzie do 80 roku życia. Ja byłem dziwnie spokojny, bo moje 70-lecie upływało wcześniej. I dlatego to jest jakaś dziwna okoliczność, bez żadnych oporów, ponieważ nie chodziło o mnie, tylko chodziło o Polskę, o Gniezno. Zabiegałem przy poparciu kapituły, także władz świeckich Gniezna, o to, by prymasostwo wróciło właśnie do Gniezna. I tak się stało. Ale dzisiaj, kiedy patrzę retrospektywnie na te minione dzieje, moje dzieje, moje życie, długie życie, to widzę bardzo wyraźnie, jak Pan Bóg dziwnie prowadził. Jak dziwnie prowadził moją osobę do tego, że ten symboliczny gest powrotu prymasostwa do Gniezna, Bóg posłużył się także moją osobą. I nie mam żadnej wątpliwości, że to jest w pierwszym rzędzie dzieło świętego Ojca Jana Pawła II i prymasa Wyszyńskiego. I dla mnie jest takim wyjątkowym znakiem opatrzności, że doczekałem tych czasów, kiedy dzisiaj wzywam Jana Pawła II jako orędownika i jest dla mnie wielką tajemnicą, że jeśli Pan Bóg pozwoli, będę również modlił się Za przyczyną błogosławionego prymasa tysiąclecia. Ma wiele tytułów. Natomiast nie ulega wątpliwości, że to, że został świętym, jest największym, największym nie tylko honorem, ale znakiem wielkości człowieka, który pomimo ogromnych trudności potrafił konsekwentnie realizować wizję pełnego chrześcijańskiego życia, także jako ten, który ponosił odpowiedzialność jako prymas za dwie diecezje, a potem za całą Polskę.